Yo, siemanko, z tej strony PatriX. Jest ze mną Michał. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku pokażujemy, pokażemy wam wioskę diam-, nową wioskę diamentową, bo tamta, tamte diamentowo niestety uległo zniszczeniu przez takiego gracza jak Marcix. Więc musieliśmy stworzyć nowy. Więc musieliśmy stworzyć nowy serwer. No, więc w dzisiejszym odcinku jeszcze y, idziemy do Nederu. Chodźmy. Mam czarny ekran. No już, poczekaj, już. Już nowy, no. Tepnę cię, żeby, no, już idziemy kopać nederyt. To ty kop, to ty kop, no to ty kop. A pytacie, skąd mamy koksy? Sy, to, yy, to pewnie, to pewnie, yy, to pewnie yy, z kopalni, takiej stwierdzy tam gdzie tego. Nie, nie. A nederyt jest? Da, to dawaj w, wysadź je. Ja mam koksa, więc bym nie zginął. Dobra.
Jestem. Idę, idę. Idę cały czas za tobą. <laughs> A i subskry-, subskrybujcie mój kanał pierwszy, PatriX Minecraft, i subskrybujcie, i subskrybujcie kanał mój drugi czy kanał, czyli Patrix Games. A my lecimy dalej z kopaniem nederajdu. Lawa, poczekaj. Lawa. Całe szczęście, że za ten koksa. No, wróćmy już do normalnego świata. Poczekaj. No za tobą tylko przez tą lawę spowalnia. Poczekaj, tepnę się. T P. Patryk Stowojan. <clears throat> Nie, już wiem, gdzie ty jesteś. Więc luz. Tędy.
Teraz idziemy... Nie! T... T P Patrix do Wojan. Tędy szliśmy. Ja dobrze, że miałem koksa, bo już bym zginął. A nie tutaj. No. Słuchaj, tu postawię stona, że, że tu, tu postawię stona, że kurde. Tu postawiłem stona, że jak tu, to w prawo. To tam idźmy, chodź tu. Za mną. Nie gast? Gast? Nie no, te debile. Ja wracam do normalnego świata. No bo kurde, mnie gonią pingliny. Ale mnie bardzo daleko, więc... Zombie! Idźmy spać, chodź i spać, chodź i spać. Nie mam łóżek. Ja. No to idzie, no, no to zmieńmy się na team set daj, daj.
Idę przed ciebie. Idę ze mną. Idę. Jeszcze nagrywam. Więc widzowie, łajpkujcie, piszcie w komentarze, czy wam się podoba ta, no, te nowe diamentowice i nowa seria z, diamen, no, z nowych diamentowic. Zakończę odcinek, więc peś widzowie.